Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Jak widzicie, dzisiaj nie gotuję sam. Jest ze mną moja koleżanka, którą poznałem na wycieczce po Kambodży, po Tajlandii, w ogóle na drugim końcu świata.
Cześć! Dziękuję Ci, Tomku, że zaprosiłeś mnie do swojej kuchni.
Dobra, działamy.
To działamy.
Agnieszka, najpierw musimy przygotować pieczarki. Odcinamy korzonki, ale robimy to w ten sposób. Tak, żeby było płasko. Równiutko. W ten sposób.
Są.
Dobra, to tutaj rzuć. A pieczarki kładziemy na blachę. Ja tu zrobię miejsce. W ten sposób. Jak Ci się, Agnieszka, podoba taki pomysł?
No, powiem Ci, że jeszcze czegoś takiego nie widziałam, żeby zamiast bułki były użyte pieczarki. Dlatego jestem ciekawa efektu końcowego.
Będzie powalający.
Na pewno.
Pieczarki musimy troszeczkę posmarować oliwą, proszę bardzo. A ja rozetrę trochę pieprz. Agnieszka smaruje olejem, a ja posypuję zaraz grubym pieprzem. Świeżo roztartym oczywiście. Lubię tak kogoś nadzorować. <laughs> A nie lubię, jak ktoś nadzoruje mnie. <laughs> Ale później się okaże, czy to będzie smaczne, prawda?
<laughs> Spróbujemy.
No właśnie. W końcu mam osobę, która uczciwie powie, czy to jest smaczne, czy nie. I teraz tak. Pieprz, Agnieszka, jakbyś mogła... Tu jest sól. Też troszeczkę trzeba to posolić.
Pieprz, sól, czy jeszcze coś dodajemy?
Sezam.
Dobra.
Posypiemy czarnym sezamem, dlatego że pieczarki są jasne i sezam będzie tutaj idealnie pasował i będzie...
Czyli będzie wyglądała jak bułka.
Tak, będzie właśnie, będzie takie odwzorowanie bułki. Już to się...
I teraz rozumiem całość do piekarnika.
Tak, piekarnik mamy rozgrzany do 200 stopni, wkładamy na mniej więcej 20 minut. Spotykamy się za chwilę. Pieczarki upieczone i delikatnie przestygłe. A więc teraz tak, Agnieszka.
Teraz możemy składać je jako naszego burgera.
Dobra, tylko tak, najpierw musimy pokroić trochę wędliny. Tutaj mamy baleron i mamy szynkę.
Zwykłe plasterki, tak?
Tak, to są takie pachnące, zwykłe, swojskie, prawdziwe wyroby.
Pokroimy kilka plasterków, zobaczymy za chwilę, ile nam tego potrzeba. Tutaj mam pomidory i ogórki korniszony.
Dobra.
Kroimy takie wzdłużne, o tak, plasterki. I przekrajamy tak jak burgery byśmy robili.
Ja zobaczę, jak ty to robisz.
Traktuj to jako bułkę. Idealnie.
Dobra.
I teraz tak, troszkę majonezu najpierw. Masz swoją łyżeczkę, ja wezmę swoją. Ale tak majonezu, wiesz, tak żeby się tylko wszystko chciało przylepić. Na środek, o. Aha, lubisz pikantne?
No bardzo.
To tu mamy płatki chili.
Czyli płatki chili.
Tak jest. Myślę, że pierwszą może byśmy dali rukolę. Będzie ładniej to wyglądało.
Dobra. Już kiedyś razem gotowaliśmy, właśnie w Tajlandii.
A, w Tajlandii, w szkole kulinarnej.
Byliśmy w szkole gotowania, tak?
Agnieszka ma podobną zajawkę do mojej, jeżeli chodzi o kuchnię. I teraz możemy kłaść wędlinę, pomidory. Ja to tak...
Ser żółty też dajemy?
Tak, ser żółty oczywiście, obowiązkowo, bez sera to by nie to byłoby bez sera. Ja myślę, że to tak o, ładnie możemy złożyć.
Tak, każdy po swojemu.
Tak, każdy po swojemu i myślę, że ogórek, pomidor.
Teraz co? Ogórek, pomidor.
Ukradnę Ci ogórka.
A ja ukradnę Ci pomidora.
Tak jest.
Czy coś jeszcze, czy już kończymy?
Ja myślę, że może troszeczkę majonezu jeszcze na górę, żeby się przylepiła góra.
Nasze pieczarki.
Tak, pieczarki.
A imprezowicza pomidorków zapomnieli.
O! <laughs>
To Ty bierz pomidorki, ja biorę oliwki i będziemy mieli więcej koloru.
Aha, no dobra, no. Nie, no po prostu mistrzostwo świata, co?
Gotowe. Można teraz wykładać.
Widzisz, jakie to jest proste?
Proste.
I kładziemy od razu na deskę.
Ja już kolejność pamiętam.
To jest bardzo proste, bardzo tanie, ale jakie efektowne. No powiedz, Agnieszka, nie jest tak?
Jest tak. Ważne, żeby na talerzu było bardzo ładne, żeby smakowało wszystkim.
No.
To ja zrobię z oliwką.
Będziemy się wymieniać. Mój już jest gotowy. Takimi burgerami to można zaskoczyć swoich gości na Sylwestra czy na jakichkolwiek innych uroczystościach.
No i pierwsza propozycja na imprezowy stół jest zrobiona. Agnieszka,
Nasze burgery są gotowe, wyglądają bardzo ładnie. Jak smakują?
to przekonamy się na końcu filmu, bo ja wiem, że teraz miałabyś ochotę to chapnąć, ale jeszcze poczekamy, bo przed nami jeszcze dwie przystawki, które musimy zrobić.
Poczekam. Ładnie, prosto, kolorowo.
No co, wyszło to dosyć dobrze, nie?
No, ładnie. Ty w ogóle my nie robimy dubli, co się dzieje?
Dubla nie są potrzebne.
Nadchodzę. <laughs>
<laughs> Nie, spoko. Nie, no pomysł fajny chyba, co? Powinien się przyjąć.
No, bo jest szybkie. I to faktycznie powiem Ci, że wyglądają te pieczarki jak bułki.
Kolejną moją propozycją dla Agnieszki będzie podrabiane polskie sushi. Wiem, jesteście ciekawi, jak to i <laughs> a ja ci powiem tak, praktycznie wszyscy produkty mają w domu, bo będzie to tak.
Ja też jestem ciekawa. Zwłaszcza tej przystawki z sushi.
Śledzik, ten a la mafia smoczony, ugotowane i zmielone przez maszynkę ziemniaki, czy przepuszczone przez maszynkę kiszony ogórek, cebulka, szczypiorek i papryka konserwowa.
Dobra.
No i potrzebna będzie matka do zawijania rolek.
To będziesz musiał mi pokazać jak.
Dobra.
Jedno sushi robiłam już z Twojego kanału.
Wyszło?
Wyszło. No przepyszne.
Zawijane czy nie zawijane?
Nie, no sushi dla leniwych. To tak, w blaszce.
A, <laughs> widzisz, ta sałatka, nie?
Tak, świetne.
To też musicie koniecznie obejrzeć. Pojawi się w ekranie końcowym. Taka, wiecie, taki jakby torcik przekładany właśnie produktami, które stosuje się do sushi. Dobra, to ja biorę łyżkę i Ci pokażę. Pierwszą rolkę zrobię ja, kolejną zrobisz Ty, ok?
Okej, dobra.
To jest tak, bierzemy te ugotowane ziemniaki
Czy jak nie mamy maszynki,
i rozkładamy, a jak nie mamy maszynki, to musimy dobrze pognieść.
po prostu jeszcze ciepłe pewnie, tak?
Tak, tak, to jest bardzo ważne. Duże palce, duże nogi.
Ja to będę musiała się <laughs> namęczyć. Może coś Ci pomóc przygotować w tym czasie?
Tak, o właśnie, Agnieszka, pokrój w paseczki śledzie. Czy jednego śledzia. Na razie jedną sztukę, wystarczy.
W paski jakiej wielkości, grubości?
Tak, nie, wzdłuż.
Wzdłuż.
Tak.
Cienkie, grube. Tak?
No nie, no troszeczkę grubsze.
W ten sposób?
O, coś takiego, no.
Ogórki zrób tak samo, kiszone. To takie nasze polskie smaki. Śledzie, kiszone ogórki, konserwowa papryka.
Oczywiście domowe.
Przesmaruję majonezem. Żeby nie było suche, musi być troszeczkę coś takiego, co poprawi nam smak i konsystencję naszego polskiego sushi. Śledzik, ogórek kiszony. Aha, paprykę konserwową też w słupki, tak.
Tak samo.
Ja włożę szczypiorek jeszcze.
Czyli dla koloru, dla smaku.
Tak, dla koloru i dla smaków. Musi być pięknie i kolorowo. Zobacz, Agnieszka, robimy to w ten sposób.
Ja patrzę się uczę.
Tak jakbyśmy zawijali prawdziwe sushi. Nie jest to trudne, a efekt będzie naprawdę super. Będzie takie wow. I rolkę polskiego sushi mamy gotową. Jeszcze tylko przytniemy. Ale to już zrobimy na desce. Pamiętajmy, żeby robić to ostrym nożem. Odcinam końcówkę najpierw. Nie, to położymy tu.
W międzyczasie ja próbuję swoje.
I wykładamy od razu na deskę. Zobaczcie. I teraz na górę, Agnieszko, to co pokroiłaś, takie cieniutkie plasterki, paseczki kładziemy na górę, żeby było ładniej. Agnieszka skręci swoje sushi, bo nie mogę tylko ja pracować.
Teraz będą moje. Tylko tak połowę.
No, zamiast wasabi, o tak, dokładnie. Zobaczymy zaraz, jak to zawiniesz. <laughs>
<laughs> Tego to ja jestem ciekawa też. Ale jak coś, to się wytnie.
No, chwila prawdy.
Chwila prawdy.
Palcami sobie przytrzyj, o tak.
Wyglądało łatwo, jak robiłeś to ty.
Bo to nie jest trudne.
No, jak się po raz pierwszy robi, to wszystko jest trudne.
O, zamknij, zamknij już. O tak, tylko pomału, delikatnie, delikatnie. Pomału, bo to jest bardzo delikatne. Tylko nie przyciskaj za mocno. O tak. Dobra. To ja już to układam na desce. Piękne wyszły, zobacz.
Bardzo ładne. Praktycznie tak jak twoje.
Ładniejsze.
No gdzie tam? Takie same.
Nie no, wygląda to naprawdę rewelacyjnie.
Nie, to jest świetne. No ja wiedziałam, że ta przystawka wygra.
No ale nie mów, bo...
Znaczy, to był mój hit.
Ale no nie mów, ale pieczarki też fajnie wyglądają.
No też, ale to był mój hit od początku. Ja byłam tego bardzo ciekawa po prostu, wiesz, bo ja zwykłe sushi się zna, tak?
No to jest... No. Tak, ale takie po polsku?
Ale wiesz co? No nie. Ryż do sushi też jest taki plastyczny, ziemniaki plastyczne. I to wychodzi.
No, ale ważne jest właśnie, żeby ziemniaki dobrze odparować, jak wiesz, jak ugotujesz, żeby je dobrze odparować i przepuścić przez praskę albo przez maszynkę do mięsa na średnich oczkach. Tylko że jak ziemniaki przez maszynkę, nie?
Czyli nie mam ani tego, ani tego.
To żeby były zimne. Bo jak zrobisz to na ciepło, to zrobi się taka guma.
Czyli odwrotnie jak z tuczkiem.
Tak, tak, odwrotnie jak właśnie jak z tłuczkiem do ziemniaków.
Ja zostanę przy tuczku, bo ja nie mam ani praski, ani maszynki.
Nie masz maszynki w domu?
Nie mam maszynki w domu.
To jak ty żyjesz, dziewczyno?
No widzisz? No widzisz? Tu szukam takich przepisów, gdzie nie trzeba maszynki używać.
Słuchaj, to ja mam dwie, ja ci jedną sprezentuję. Jak będziesz grzeczna.
O, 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 o!
<laughs>
Ale już po świętach.
Tak, to nie, to już po świąt, pewnie, tak.
A, czyli cały rok teraz trzeba. No, no, o, wyzwanie.
No, to będziesz czekała do następnych świąt. No i pięknie wyszło. Idealnie.
Pani reżyser!
Pani producent.
Pani reżyser! Producent!
<laughs> Gosia, bierz.
Proszę.
No i nasza druga propozycja jest zrobiona. Zobaczcie, jak to rewelacyjnie wygląda. Agnieszka, jesteś chyba z siebie dumna, co?
Nie, no to jest moja przystawka faworyt.
No i nie ukrywam, że chyba moja też. To wygląda po prostu rewelacyjnie.
Teraz tylko każda impreza będzie właśnie z takim sushi.
Agnieszka, to robimy ostatni przepis, tak? Co to będzie?
Czyli to będzie tatar na sucharach.
To tatar na sucharach. Zobaczcie, mam tutaj suchary. W każdym markecie je dostaniemy. Nie będzie to taki klasyczny tatar. Może produkty będą klasyczne, ale podam je troszeczkę inaczej, bo wszystkie produkty wrzucimy, zrobimy tatarową sałatkę, a później położymy na krakersach. A na górę Użyjemy jajka.
Czyli co? Dzielimy się obowiązkami.
Widziałaś te jajka kiedyś takie?
No widziałam. W sklepie.
Co to są za jajka? Co to jest? To są jajka nietoperza? <laughs> Nie, to są jajka przepiórcze. Dobra, dzielimy się teraz produktami. Ja siekam mięso, ty mi pokroisz w kosteczkę kiszone ogórki, bo zrobimy to z kiszonym ogórkiem. I oczywiście cebulę i tutaj mamy pieczarki zamiast prawdziwych konserwowych grzybków.
Mam cebulę na stanowisku, czyli cebula i pieczarki.
Ale to tylko dlatego, że nie każdy posiada w domu grzybki, ale jeżeli takie mamy, to oczywiście jak najbardziej wskazane.
Czyli dowolność składników.
Tak jest. To u mnie w kuchni nic nie jest sprecyzowane. Można improwizować na wszelkie sposoby. Dobra, siekamy. Ja użyję dzisiaj polędwicy wołowej, dlatego że jest najbardziej delikatna. No i oczywiście siekam ją nożem, nie kręcę przez maszynkę.
Gdybyś chciał, żebym pokroiła Ci wszystko w kosteczkę.
W kosteczkę, tak. W dość drobną kosteczkę.
Jesteśmy skupieni, żeby sobie palców nie dziabnąć.
Wszystko razem wrzucam do miski. Posiekane mięso, pokrojone ogórki, cebulę. I za chwilę jeszcze dorzucimy posiekane grzyby. To znaczy się pieczarki z octu. Ja mięso pokroiłem. Czekam jeszcze na Agnieszkę, aż dokończy kroić pieczarki, bo myślę, że jeszcze 2-3 sztuki może tutaj śmiało wkroić. Teraz to wszystko musimy dobrze przyprawić. Oczywiście czym będę przyprawiał?
W Twojej kuchni zawsze pieprz,
Pieprz. Pieprz świeżo roztarty, aromatyczny. Pieprzu dość dużo, bo tatar musi być przyprawiony.
sól.
Sól. Śmiało. Ok, myślę, że wystarczy, dlatego że dawaliśmy kiszone ogórki, a one są dość słone.
Najwyżej będziemy.
Tu mam troszeczkę maggi.
I olej.
Olej. Bardzo ważny.
Ile oleju?
Zaraz Ci powiem. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Dobra. I teraz zimną wodę. Wodę, którą mam z lodem. Zobaczcie. To jest bardzo ważne. I to wszystko, co potrzebujemy do smacznego tatara. I dokładnie wyrabiamy.
Teraz montujemy te tatary. Ty bierzesz, ja biorę i kładziemy po takiej łyżce. Zaraz, dobra. Montujemy. Ja będę robił tak i ty też. Takie kuleczki.
Tak, tak, ja patrzę, jak ty robisz.
Takie jakbyś robiła kotleta. I kładziemy na tym sucharku, robiąc delikatne wgłębienie, ale to zrobimy małą łyżeczką. Wgłębienie będzie na żółtko przepiórcze. No, to takie, wiesz, dziur wielkich nie rób, to takie wgłębienie, nie?
Tak?
No. Chodzi.
Widzisz moje jakie małe, a twoje jak dużo mięsa, no.
Słuchaj, ja...
Widać, kto lubi mięso.
Nie, widać to lubi...
<laughs>
<clears throat> No tak, no dobra.
No, no, no. Dobra, robię większe.
Masz rację. <laughs> Rób większy. No to, Agnieszka, kończymy przystawkę i mamy teraz najtrudniejszy element do wykonania, dlatego że musimy oddzielić żółtka od białek przepiórczych jajek i położyć żółtko na każdym z tatarków.
Kończymy naszą ostatnią przystawkę. Zrób pierwsze, a ja zrobię drugie.
Więc <laughs> ja wiem, że to jest bardzo delikatna i bardzo precyzyjna praca w tej chwili.
To co, teraz ja?
Pamiętaj, tylko jedno mamy w zapasie.
Uff, no to akurat to będzie to.
Musisz troszeczkę chyba mocniej puknąć. Wygląda to bardzo apetycznie, ale ja jeszcze z wierzchu posypię świeżo roztartym czarnym pieprzem.
Właśnie miałam się Ciebie pytać, że czegoś tu brakuje.
Coś takiego. Tatar gotowy, tak? Wygląda naprawdę apetycznie. No i na dzisiaj chyba
Wszystkie przystawki mamy już wykonane.
to są tylko trzy, a takich przystawek na świąteczny, czy sylwestrowy, czy imprezowy stół można zrobić mnóstwo, tylko trzeba trochę, jakby to powiedzieć, kreatywności i nie wolno się bać.
Ale dzisiaj było szybko, prosto, efektownie.
Tak.
No i zaraz zobaczymy, czy smacznie.
<laughs> Dobra.
<laughs>
No i mamy wszystko skończone. Zobaczcie, jak to pięknie i kolorowo wygląda.
I to jest ten moment, na który w sumie czekaliśmy cały ten odcinek, żeby móc spróbować nasze przystawki, finger foody, czyli takie, które najbardziej lubię.
Agnieszka, to twoje dzieło. Tak. Paluchami, nie?
Mhm.
Dobra, ja biorę tak.
Zaczynasz, a ja nie, ja muszę zobaczyć to sushi.
Ja sobie nakładam tatar. Ja sobie nakładam jedno sushi i jednego burgera.
To tak mało.
Wystarczy.
Tak? No, spróbować.
Zobaczcie, jaki to jest piękny zestaw, Agnieszka, widzisz?
Akurat widzisz, ty masz z pomidorkiem, ja mam z oliwką.
Tak.
Też zaczynasz od sushi?
Tak, próbujemy sushi. Teraz biorę za burgera się. Ja sobie go przekroję, łatwiej będzie go zjeść. Pychota. Fajne, nie?
Takich burgerów jeszcze nie jadłam.
I w prostocie siła drzemie.
Mhm.
I ja teraz łapię się za tatar.
Mm.
Na zdrowie, Agnieszka. <laughs> Jesteś chyba pierwszą kobietą, którą widzę, która będzie jadła w ten sposób tatar.
Mhm.
Po prostu pyszne. I co jest fajne w tym tatarze, że jest wszystko wymieszane. Jest po prostu podane wszystko w jednym. Nie trzeba mieszać, wiesz, widelcem, tak jak to się robi, tylko wszystko jest podane.
Nawet powiem Ci, że nie mam faworyta wśród tych przystawek, bo wszystkie są tak samo dobre.
No i nic nam innego nie pozostaje, jak tylko się pożegnać i zaprosić Was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje Was, kiedy wrzucę film. No i życzyć Wam smacznego i udanych imprez.
Cześć.